Osiedle Klasyków. Mieszkanie ma 73,7, prawie 74 m2. Jest dosyć duże i przede wszystkim jego główną zaletą jest wyraźny podział na strefę nocną i dzienną, a także duża przestrzeń przy holu wejściowym. Mieszkanie ma duży potencjał, gdyż dzięki małym zmianom możemy osiągnąć bardzo fajne, duże, duże zmiany w mieszkaniu. Zaraz pokażę jak. Aby wykorzystać strefę wejściową w pełni, skorzystać z dużego holu w mieszkaniu, proponujemy pewne zmiany. Przede wszystkim rezygnujemy z WC dostępnego z korytarza i w tym miejscu budujemy sobie tak wzdłuż ściany wejściowej szafy, natomiast tą część kuchni zabudowujemy, robiąc wejście z strony korytarza. Jest wtedy bardziej kameralny, kuchnia jest zamknięta od wejścia i wszystkie te nierówności zabudowujemy szafami. Od strony kuchni mamy miejsce na lodówkę, piekarnik, wszystkie wysokie szafki. Natomiast dalej ściana się przesuwa i mamy wnękę na telewizor dostępną z kolei od strony pokoju. Jeśli przesuniemy fragment ściany pomiędzy sypialnią a kuchnią, ze względu tutaj na okno tarasowe, mamy możliwość zbudowania dużej szafy wnękowej na całej ścianie sypialni. W ten sposób zachowujemy wyraźny podział mieszkania na strefę nocną i dzienną. Strefa dzienna natomiast zyskuje wiele schowków i możliwości poruszania się. Tak jak mówiłam, możliwości mieszkania są bardzo duże i ta strefa wejściowa daje nam także sposobność na budowę dużej oddzielnej garderoby w przedpokoju. Może to być również schowek lub pralnia, która ze względu na pion kanalizacyjny jest możliwa do wykonania akurat w tym miejscu. Także zmienia nam się strefa dzienna. Mamy od wejścia schowek. Z kolei wejście do kuchni robimy z tej strony.
Odsłaniając go od całą kuchnię osłaniając od pokoju dziennego zabudową na lodówkę i telewizor, analogicznie do projektu poprzedniego. Projekt daje kilka jeszcze innych rozwiązań, które pokażemy na rysunkach. Na przykład postawienie w tym miejscu stołu jadalnianego lub zamknięcie kuchni od strony pokoju barkiem. Ale to już na następnych projektach.